Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam kilka ciekawych rozwiązań dotyczących głośników instalacyjnych oraz głośników naściennych. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy mamy zaprojektowany już bardzo fajny salon, nie chcemy go demolować i chcielibyśmy zastosować tam rozwiązanie audio, ale niestety nie możemy pozwolić sobie na kolumny podstawkowe czy podłogowe, dlatego decydujemy się pójść w inne rozwiązanie. Kolumny naścienne możemy zamontować typowo na ścianę, jak sama nazwa wskazuje, natomiast głośniki instalacyjne są montowane jako niewidoczne elementy czy w suficie, czy za ścianą. Także zapraszam na ciąg dalszy, opowiem Wam ogólnie, jak to wszystko wygląda, a Was zapraszam do pytań oczywiście w komentarzach, tam postaramy się bardziej precyzyjnie odpowiedzieć na każde z Waszych zadanych pytań. Zapraszam! Naszym przykładem jest kolumna Dali Oberon On Wall. Przede wszystkim kolumny cechują się tym, że są bardzo płaskiej budowy, to znaczy nie mają głębokiej zabudowy. Przede wszystkim jest to spowodowane faktem, że będą one podwieszone na ścianie, więc nie będą położone jako wolno stojąca kolumna, tylko będą grały razem z designem całego pomieszczenia. Natomiast jeżeli zdejmiemy maskownicę, naszym oczom ukazuje się klasyczny, e, klasycznej budowy kolumna i konstrukcja, która jest zastosowana na przykład w kolumnach z serii Dali Oberon e, pięć. I w tym momencie z samego tyłu możemy również wywnioskować, że wylotu jako takiego nie ma. Mówię oczywiście o bas refleksie. Został on ukryty w tych miejscach. W tym miejscu, z tego względu, że bas w tym momencie ucieka nam na dół. Pomiędzy samą e, ścianą kolumna zostaje podwieszona, e, aby zachować lekką dylatację, żeby ten bas mógł jednak w jakiś sposób być dźwięczny. Natomiast taka kolumna ratuje nas z opresji, kiedy my po prostu nie mamy możliwości zastosowania klasycznych kolumn podstawkowych czy kolumn podłogowych. Dali jest jednym z wielu producentów, którzy mają w swojej ofercie głośniki i kolumny naścienne, więc na naszej stronie internetowej salony denon kropka p l macie możliwość sprawdzenia, jakie głośniki będą do Was pasować, gdyż każdy indywidualny zestaw jest dopasowany do Waszych potrzeb. Przechodząc na troszeczkę wyższą szkołę jazdy, pamiętajmy, że do dyspozycji mamy również głośniki instalacyjne. Cóż ta fraza oznacza? Głośniki naścienne są montowane na zewnętrznej części ściany. Głośniki instalacyjne możemy ukryć. Oto prezentuje się w ten sposób głośnik instalacyjny, który jest montowany bezpośrednio na przykład w podwieszonym suficie.
Pamiętajmy o tym, że głośniki zaczepiają się o podwieszony sufit czy o płytę G K za pomocą uchwytów, które skręcamy bezpośrednio na śrubach. Zewnętrzna strona głośnika, czyli to, co my widzimy, jest w kolorze białym bądź w kolorze ściany. Możemy sobie to prysnąć, e, kolorem w kolorze naszej, powiedzmy, zewnętrznej elewacji w pomieszczeniu. Natomiast wewnątrz głośnik wygląda w ten sposób. Czyli my w tym miejscu możemy go lekko ukierunkować. On nie jest równy. Zobaczcie, on jest lekko pochylony. Tak myślę, będzie z tej perspektywy widać. E, więc de facto my go widzimy w ten sposób. On jest montowany tutaj. I tymi śrubami, które są w tych miejscach, skręcamy całe łapki, które utrzymują głośnik bezpośrednio, e, na samej płycie G K. To jest oczywiście przykład. E, możemy sobie zrobić, e, samą zabudowę do podwieszonego sufitu. Możemy ukryć te głośniki w sposób niewidoczny tak, że finalnie po zewnętrznej stronie widzimy tylko i wyłącznie biały okrąg, który zupełnie nie rzuca się w oczy. Natomiast taką inwestycję musimy przemyśleć i odpowiednio zaprojektować, z tego względu, że na przykład w betonie raczej bym nie proponował instalować głośników typowo, e, ukrytych, z tego względu, że może być z tym po prostu najprościej w świecie problem. I to nie tyle, że my nie jesteśmy w stanie tego wykonać, tylko dlatego, że zajmie nam to absurdalnie dużo czasu, co czasem nie jest warte całej gry. Dużo lepszym rozwiązaniem jest przemyślenie tego przed, a jeżeli nie mamy takiej możliwości, lepiej pomyśleć nad innym rozwiązaniem, gdyż czasem szkoda tracić czasu na głośnik instalacyjny, a m-, można zastosować w tym momencie głośnik naścienny bądź głośnik wolnostojący, oczywiście jeżeli jest to możliwe. Więc tak się prezentują dwie możliwości, które są oprócz głośników podłogowych, podstawkowych, głośników centralnych, które są wolnostojącymi jednostkami, e, głośniki ukryte, instalacyjne bądź naścienne są rozwiązaniem, które wykraczają poza standardowy zakres. Więc jeżeli miałbyś jakiekolwiek pytania, śmiało napisz do nas na kontakt małpa denon kropka p l, z tego względu, że nasi eksperci posiadają wiedzę i mogą dopasować cały projekt do Twoich potrzeb. Więc jeżeli szukasz jakiegokolwiek rozwiązania audio, napisz do nas, a na pewno się odezwiemy, rozwiążemy Twój problem i zaproponujemy gotowe rozwiązanie audio. Natomiast jeżeli miałbyś jakieś pytania stricte do głośników instalacyjnych czy do głośników naściennych, napisz do nas w komentarzu, na pewno odpowiemy personalnie do Ciebie. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!